Tak. Dawno nic nie było. W sensie dawno nic nie nagrałem. I przydałoby się powoli zgarniąć tą naprawdę grubą warstwę kurzu. A jako iż właśnie wyszedł pierwszy teaser do chapteru 5 Poppy Playtime, myślę, że jest to świetny czas. Dobra, bierzmy się za robotę. Tymczasowe intro, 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 intro. Dobra, zacznijmy od streszczenia całego teaseru. Na początku mamy jakiś korytarz, na którego końcu są duże czerwone drzwi. Potem mamy pomieszczenie, które w sumie nie mam pojęcia, jak nazwać. Jakąś salę operacyjną. Pomieszczenie z glutami, o którym więcej się dowiecie potem. No chyba że już oglądaliście teaser. Pokój z palącą się kartonową wersją Poppy. No i oczywiście outro. Mamy 5 scen, w jednych zobaczyłem więcej, w drugich mniej, ale z każdej można cokolwiek wywnioskować. Zacznijmy od tego początkowego korytarza. Po jego lewej stronie na ścianie widzimy malowidła już dobrze nam znanych postaci z wcześniejszych części. Znaczy, nie wszystkie się pojawiły jako właściwe Bigger Buddies, ale wszystkie były. Malowidło to daje strasznie dziecięcy vibe, więc to pomieszczenie mogło mieć duży związek z dziećmi. Na końcu mamy duże czerwone drzwi, które są jakby zabarykadowane wózkami. Podejrzewam, że w tym pomieszczeniu będzie nas coś goniło. A, no i w sumie nie wiem, czy to ważne, ale w pewnych momentach tego klipu widzę jakby krople skapujące z góry. I chyba nie jest to nic istotnego. Chociaż w scenie drugiej możemy zauważyć na przykład takie rzeczy jak małe krzesło, które ewidentnie nie było dla osoby dorosłej, za nim półki wypełnione różnymi substancjami. Po prawej zaś mamy stół z nieco większym krzesłem od poprzedniego, a z tyłu jeszcze mamy kran, nad którym są kolejne półki, które są już puste, bardzo puste. Jestem ciekawy, czy to, że te półki są tak bardzo puste, jest celowym zabiegiem, czy jakąś pomyłką. Wydaje mi się, że to pomieszczenie może być pomieszczeniem jakby początkowych testów Bigger Buddies, ale nie jestem dobry w interpretacji tego typu pomieszczeń, więc może zostawię to komuś innemu. Ale mogę jeszcze dodać, że w prawym dolnym rogu znajduje się wózek inwalidzki, co też wydaje się być ważnym szczegółem. W scenie trzeciej mamy ewidentnie salę operacyjną. Można to wywnioskować po tym stole na środku i po wielu przyrządach. Na ziemi zaś mamy, oprócz sterty kabli, jakby rękę Huggy'ego albo Kissy. Czyżby było to miejsce powstania owej? Na ścianie widnieje plakat z napisem Safety First, czyli na polskie bezpieczeństwo przede wszystkim. Patrząc na historię firmy, nie do końca tego przestrzegali. Obok niego mamy okno, a że są to podziemia, to raczej nie było to okno na zewnątrz. Może do jakiejś klatki albo jak w chapterze 5 na cele więzienne? Oprócz tego na podłodze mamy też liczne ślady nieudanych eksperymentów, takie jak zadrapania na podłodze, czy na przykład ketchup, bo nie powiem inaczej, bo wiadomo, YouTube. W kolejnej scenie mamy drzwi, w sensie otwór po drzwiach, w którym przełazi bardzo dobrze znana nam postać. Na podłodze zaś mamy wylany jakiś płyn i biorąc pod uwagę to, że się rusza i tak bulgocze, a jednak nie wygląda na specjalnie gorący, patrząc na miejsce, w którym został wylany, myślę, że jest to płyn z maku. Ten legendarny płyn dający życie zabawkom. No i mogę jeszcze dodać, że płyn ten prawdopodobnie jest przetrzymywany w puszkach, które widzimy po prawej. I chyba tyle z tej sceny. A teraz scena, która mnie najbardziej zdziwiła, bo mamy tutaj kartonową Poppy. W sensie ten baner, co już widzieliśmy wiele razy, tylko że ten baner płonie, co może symbolizować, że nie wiem, Poppy nie żyje? Albo mogło się jej stać coś bardzo niedobrego, bo w końcu raczej nie jest to przypadek, że na tym jest akurat Poppy. Pod nią mamy pewnie ten sam płyn, tylko jakby się rozrosnął, czy coś w tym stylu, co jeszcze bardziej by potwierdzało to, że ten płyn właśnie dawał życie. Ciekawa teoria. Napiszcie w komentarzu, co w ogóle o niej myślicie. Po chwili jednak kartonowa Poppy się spala, a gdy się spala, słyszymy dziwne dźwięki, jakby krzyku. Ta scena jest zdecydowanie najmocniejsza z wszystkich. Potem mamy outro, no i w sumie jest to zwykłe outro, więc no. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do sceny z płynem na ziemi i prototypem przechodzącym w drzwiach. Bo w sumie to nie widzimy dokładnie prototypa, a bardziej jego cień. I jest to cień, patrząc na cieniowanie tego światła, raczej skierowany w górę, co mogłoby nam pokazywać, że prototyp jest znacznie mniejszy niż nam się wydaje. Co, jak mam być szczery, wydaje mi się trochę słabym zagraniem. Chociaż, kto wie, chociaż z drugiej strony, słuchając, z jaką prędkością się porusza, wydaje się być jednak dosyć duży.
W każdym razie mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli chcecie wesprzeć tego małego twórcę, jakim jestem, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie oczywiście. Jeśli nie chcecie albo wam się po prostu nie chce, to spoko też. No i co? Cześć!